Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku ze Stajni Marzeń Zimowego Rajdu. Zaczynamy sobie dalej zadania. Jest kurczę już koniec prawie stycznia, a my jesteśmy daleko. Witaj, i właśnie zorientowałam się, że skończyło ci się siano. Które zwykle trzymam przy parkurze, w razie gdyby konie zgłodniały. Jak sądzisz, czy mogłabyś zjechać do stajni, przywieźć mi nieco siana? 5 kostek powinno wystarczyć. W porządku. Tak. Tu ukończyłam wszystkie wyścigi ładnie, elegancko. Bodajże troszkę zarobiłam, troszkę widzimy look zmieniony, na statystyki lepsze. No, jedzonko pokupowane. Coś tu porobiłam, ale długo nie było. A teraz kurczę, taką chęć mam na tą Akademię Gwiazd, że... Ale trzeba skoczyć <laughs> przed wiosną zimówkę. Ale zimę akurat lubię, więc tą zimową część, więc na spokojnie. Generalnie w planach jest, zobaczymy jak nam się uda, bo zawsze wstawiałam filmy, jak już regularnie się bawiłam, to piątek, niedziela, a jak raz w tygodniu to w niedzielę. I teraz przestawiłam się na środę. Aktualnie dzisiaj to nagrywam, jest środa i to dzisiaj musi wlecieć. <laughs> Zobaczymy jak mi się uda. Dziękuję Ci, teraz będę mogła sprawić trochę przyjemności konia po ciężkim treningu na parkurze. Levelek. Tu jakieś zadanko widzę. Chyba sklepikarz, to pojedziemy. Co my mamy jeszcze za zadanie? Aha, schronienie ten, no to tam dalej troszkę jest, ale mi się wydaje, że tu pewnie to zadanie, co? Ale my tu po kolei tak pojedziemy pewnie do tej kropki pierwszej, później dopiero tu. Więc na razie w ogóle będę filmy raz w tygodniu. Mówię, w tą środę zobaczymy, czy da się radę przestawić. A później pomyślimy o dwóch. Chociaż może czasem wlecą dwa w tygodniu, zobaczymy jak z czasem. Witam, Ameyi. Podobno mieszkańcy Kate Point mają kłopot z inwazjami gryzoni. Oto trutka na szczury, którą możesz zawieźć Jacquesowi. Zapas wystarczy dla wszystkich. W porządku. To muszę jechać dołem czy górą? Chyba dołem. Dobrze. No i w planach była <laughs> godzina 14, ale ostatnio się troszkę zapomniałam i wstawiłam po 17, bo zapomniałam tą ustawić. Autoodtwarzanie, tak. I też nie premiera, tylko ustawić godzinę, na którą ma być wstawione. No jest tak jest. Jakiś czas temu zamówiłam żyłki wędkarskie znacznie mocniejsze od tych, które używam obecnie. Mam nadzieję, że dzięki nim złapię naprawdę wielką rybę. Spytaj proszę Jacquesa. Nie wiem, czy dobrze to czytam. Kate Point, czy już do niego dotarły. To też sprawdzimy, bo jedziemy przy okazji.
U, ile zadań, matko. Witaj, Ameyi. Wieści o tobie szybko obiegły doliną. Podobno chciałabyś poćwiczyć pod dachem. Pojedź tam i porozmawiaj z Lindą. Nie śpiesz się, jednak Linda nie zgodzi się cię wyuczyć, póki nie będzie pewna twoich umiejętności. Oho. No wszystko bierzemy, no trudno. Czy chcesz zarobić dodatkowe pieniądze? Poznaj się bliżej z końmi ze stajni, zaglądaj na tablicę ogłoszeń. Aha, dobra, no to my wiemy. Polowanie na szkodniki. Witaj, Ameyi, jak dobrze cię widzieć. Mój kotek przejadł się rybami i teraz przesypia całe dnie, zamiast łowić szkodniki, które harcują w mojej stajni. Czy możesz pomóc mi spróbować je wyłapać? W porządku, no te wiewióry chyba. Witaj, Ameyi, mam dla ciebie wskazówki. Jeśli chcesz kiedykolwiek wziąć udział w pokazie koni DRTH, powinnaś trenować szybkość swojego konia. O, dzięki. Lisa na pewno ci wtedy pomoże, idź do niej. No to będziemy się cofać, bo tam była chyba Lisa bodajże. Oszalej przez te szkodniki. Teraz jeszcze najprawdopodobniej są po drodze na drugi brzeg rzeki. Czy mogłabyś pojechać do Erika Love i ostrzec go, aby nie dał im się zaskoczyć? W porządku, to chyba ta hala, co tam widzieliśmy. Tak mi się wydaje. Druga strona. Witaj, Ameyi. Wydaje mi się, że złapać bakcyla. O, to jest to fajne. Akurat. Skoków nadszedł więc czas na spróbowanie czegoś nowego. Katin wie wszystko o konkursie 6 przeszkód, a trenuje niedaleko stąd. Może warto by było z nią spotkać? To ja fajny wyścig. W sensie, ja go bardzo lubiłam, ale pamiętam, że miałam problem ze złotem, bo był strasznie krótki czas i 0 punktów karnych trzeba. Bo w ogóle w tej części, nie wiem czy gadałam, są punkty karne za zrzucenie przeszkód, więc to jest akurat super. <clears throat> Propozycja pracy na dziś. Życzenia powinien, dobra, do. I te punkty karne są super i w online bym chciała, żeby dodali taki wyścig, że za strącenie punkt karny jest. <laughs> I do plecaka. Dzielna dziewczyna, polowanie na szkodniki jest lepsze niż mój kot, <laughs> to wystarczyło. Dzięki. Chyba. <laughs> Dobra, Linda. Kurczę, ale mi się wydaje, że tu od razu tych wszystkich zadań nie miałam odblokowane. Chyba po prostu level tak jakoś się szybko wbił, że te zadania wleciały. Ale nie wiem w sumie. Bo ten wyścig 6 przeszkód na przykład strasznie później był. Prawie na końcówkę go dostałam, pamiętam. <laughs> Albo tak czasoprzestrzeń mi się zepsuła i naprawdę było na początku, a mi się wydaje, że to było na końcu. <clears throat> Klub jeździecki. No, to lubiło się bagować ten wjazd. O, nadal taki prześwit był, ale nie, gorzej było, mi się wydaje.
O. Uuu, fajne. Ameyi, witaj w klubie jeździeckim Gate Point. Jeśli masz chęć potrenować skoki, wystarczy nam o to powiedzieć. Chcesz? Powiedz tylko. Sam. Bum, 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 bum. Ale mi się wydaje, że w tej części ten koń w ogóle też jakoś lepiej skacze. O, 12 punktów karnych, ale za jedną przeszkodę jest 4. Jeśli ktoś się nie zna, to tak powiem. Więc tylko 3 zrzuty mogę zrobić. Oj. Sorry, Linda. Wjechałam w ciebie. <laughs> Dobrze, doskonale. To po raz pierwszy widzę, żeby ktoś tak szybko poradził sobie z wyznaczonym czasem. Powiedz tylko, kiedy będziesz gotowa, aby walczyć o medale. O, medale mówię tu? Aha, ups. Nie, później to zrobię. Puść mnie. Ale my jesteśmy giganty do niej. Ciekawe, ile tu leveli można wbić. Tam było około 12? A to jakoś szybko wbijamy. Męskie sprawy. Żyłki dla pana Touta. Tak, już dostałem. Muszę ja tylko znaleźć, powinny być gdzieś w pudełku. Trutka dla mnie? <laughs> Tak. To super parzyńca z tego Antoniego. Zabijać bezbronne zwierzątka? Aha, w takim sensie dla ciebie. Oczywiście mam przez nie drobne kłopoty, ponieważ zjadają mój ser, ale nie mógłbym nigdy skrzywdzić takich małych uroczych stworzonek. Ach, ktoś kradnie mój ser. To na pewno szkodnik, który wałęsają się po okolicy. Nie rozumiem jednak, którędy się do mnie dostałem. Czy pomożesz mi znaleźć dziurę, przez które nic nie włazi mi do sklepu? W porządku. W porządku, znalazłem, wiedziałem, że gdzieś się muszą być. Zanieś proszę te żyłki panu Troutowi, na pewno bardzo się ucieszy. Życzę ode mnie udanego połowu. I ostatnią. Witaj, moi ptaki ćwierkają tak, jakby były głodne, nie uważasz? Sprawdź, czy wszystkie karmniki są zaopatrzone w ziarno. Okej. Zaraz zajrzyjmy ta dziura. To pamiętam, lubiłam to zadanie, nie wiem. <laughs> Nie wiem dlaczego, pamiętam, że lubiłam.
Dobra, karmniki oblecimy. Wiedziałam, że można ci zaufać wspaniale, teraz trzeba tylko pomyśleć, jak zagrodzić im drogę. Dziękuję ci. Mówisz, że wszystkie są puste, a mój Boże, przecież ptaszki umierają z głodu. Co zrobić, co zrobić? Czy mogłabyś mi pomóc? Będę musiała. Weź tę deskę i zasuń w nią dziurę. Wtedy nikt nie dobierze się do mojego sera. Najwyżej ja sam i ci klienci, którzy zechcą go kupić. W porządku, już wiem. Biegnij natychmiast do stajni Harriet Rain. Ona musi mieć karmę dla ptaków. Pędź, leć szybko, zanim ptaszki poumierają z głodu. W porządku. Chociaż to pewnie nie dziś już. Świetnie, to miło z twojej strony, że pomogłeś mi uporać się z tą dziurą. Teraz mogę dalej spokojnie prowadzić sklep. To nagrodę za twoją pomoc. I czemu to lubiłam zadanie? Nie mam pojęcia. <laughs> Ale pamiętam, że ja to zadanie lubiłam. Eric Love nie wysłał mi w tym roku życzeń bożonarodzeniowych. Zastanawiam się dlaczego. Mam nadzieję, że nie jest na mnie obrażony. Nie jest o coś obrażony. Mogłabyś go o to spytać? <clears throat> Kurczę. Ale myślę, że już reszta w następnym odcinku. Bardzo dzisiaj było subcio. <laughs> Super się bawiłam. Jakoś tak przyjemnie się dzisiaj te questy robiło. Więc tyle. Tak jak mówiłam, filmiki na razie będą chyba w środę, jeśli się przestaje. <laughs> I będę się wyrabiać. Jak na razie bardzo dziękuję. Na razie, co nie? Bo później będzie pewnie 2 razy w tygodniu. Jak na razie bardzo dziękuję za obejrzenie. Do kolejnego. Nie wiem w sumie, czy Stajnia Marzeń, czy Akademia. Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Jak na razie bardzo dziękuję. Do zobaczenia i pa pa.